Hejka kochani, witajcie w dzisiejszym filmie na moim kanale. Dziś przychodzę z 19 zdrabmasem. Mamy kopertę i mamy jakąś flaszkę. Nie wiem, czy na YouTubie można alkohol pokazywać. Coż my to mamy? Mojito! Jak ja uwielbiam mojito! Napój gazowany mojitko. Szczelimy sobie dzisiaj wieczorem. I co my tu jeszcze mamy? Pewnie coś napisane. <laughs> Czy świąteczne filmy? Boże! Pierwsze, co mi się kojarzy ze świętami, no to Kevin sam w domu. Ta bajka Grinch. No i... No może dobra, ten Kevin w Nowym Jorku. To są filmy, które chyba wszyscy oglądamy w święta, nie? Okej, drapmy. Zapomniałam, że to dzisiaj premiera. Jeszcze Wam poinformować Was. Mamy 4 zdrapeczki białe złoto do drapania. <clears throat> Piękna zdrapeczka. Ciekawe, jak się będzie drapało. Tutaj mamy takie stopnie wygranych. Trzymcie kciuki za ten pierwszy, oczywiście, jakby inaczej. Ale może najpierw lotek. Lotek. A w lotku jest słoń. Czy będzie drugi? Nie. Jest kapelusz. Kwiatek i jest drugi słoń.
Wspaniale.
Ja wiem, że lubisz tak śpiewać, więc <laughs> idealnie ci wyszło. <laughs> Dobra, teraz wygrana.
Bim bam, bim bam, bim bam.
Złotóweczka, czyli mamy 2 złocisze.
Życie sobie inaczej ułożymy.
Na nic nie starczy w sumie. Ani na papieros, ani na paczkę papierosów, ani na alkohol. Okej. Białe złoto. Czekaj, taki porządek zrobimy, żeby tylko białe tło było i białe złoto. Aż musiałam zadzwonić. Dobrze. Wygrywające liczby, albo sztabkę musimy jeszcze znaleźć. O. 42, 14, 59 i 17.
44, 45, 19, 28, 57, 15, pierwszy obok, 31, 58, 55 i 12, czyli białe złoto, pierwszy pustak. Nie poddajemy się, jeszcze trzy zdrapki przed nami. Moje liczby to 36, 28, 22, 39. Tego szukam. A mam 54, 26, 48, 41, 11, 19, 23, 34, 53 i 30. Niestety żadna z moich liczb. Ani szczapka. Okej, kolejna zdrapeczka, to już trzecie, czyli 10 zł w plecy. <clears throat> A mam liczby takie jak 40, 32, 45 i 13. 41, 30, 46, 33, 43, 54, 11, 58, 18, 42. Trzeci pustak. Jest bardzo źle. Bardzo. Czy ta zdrapka uratuje całą sytuację? Bo chyba gorzej być nie może. Gorzej być nie może. Szukamy 23, 21, 19, 43, 25, 33, 24, 57, 44, 13, 41, 45, 22. Jest sztabka! Jesteśmy uratowani. Jesteśmy uratowani, bo już by było, że premiera i wszystko puste. Nie przeżyłabym tego. Jakby kolejny raz na premierze było wszystko puste.
Jak myślicie? To jest zdrapka z numerem 50. Jaka tutaj może być wygrana?
500.
Jest taka? Jest. To jest trzeciego stopnia, Leszek.
Super.
Uhu. A my? Co mamy?
500.
5 złotych!
Aha.
5 złotych. Trochę zer uciekło, no ale zawsze to coś. 5 złotych. Na ten. <clears throat> Na coś już nam starczy, nie?
A, loda.
Na loda albo na bułkę. Z plasterkiem szynki. Dobrze. Dajcie, kochani, znać w komentarzach, jak tam wasza premiera. Czy już drapaliście, czy dopiero przed wami draping? No, zdrapeczka ładna, nie? Przyjemnie się drapało, jeśli o to też chodzi. Ta warstwa ścieralna ładnie schodziła. Ja dziękuję Wam już dzisiaj za oglądanie i do zobaczenia w jutrzejszym zdrapmasie. Ja idę spróbować tego napoju bogów mojito. Dam Wam znać, czy dobry. Chyba że piliście, no to dajcie znać w komentarzach, czy jest dobry, czy nie. Jeśli lubicie takie trunki kolorowe, to do jutra. Hej!